To Wierzchowi to takie pełno łyżki możesz dawać spokojnie.
Maksiu, bo się w główce prze- poprzekręca, co ty wygłupiasz się.
A boję się, że rozleję przypadkiem.
No cześć ty, Tobisiek. Brawo, tak, brawo, naturalnie trzeba brawo bić.
Masz.
<laughs>
Się bardzo mu spodobało.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ty, chopie.
Wiesz co, jak pluje, to nie chce, wiesz?
On się to już tak nie, nie bardzo chce.
Znaczy nie pluję, tylko przy okazji coś tam.
Tylko on albo kręci głową, albo coś chce to. A nie, ale popatrz, wyjmuje z buzi już, patrz.
Dokładnie, rusz.
Nie, nie, jak wyjmuje, to znaczy, że już nie chce jeść.
Już nie ma co.
Tak, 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 tak. Aż nóżkami przytupuje, że tak, tak, tak.
Ja to idę.
Dajcie serwetkę!
Serwetkę.
Ludzie. Ludzie dobrej woli.
O Jezu, kochana.
Chociaż wytrzyjcie mu tą rękę.
Czekaj, przyniosę taką drugą.
No przecież tu gdzieś.
Zaraz tam tą pięknie lepsze.
Ci mi poczekaj.